Cześć! I couldn't help but wonder. Po usłyszeniu tego jednego z najsłynniejszych serialowych zdań macie pewnie przed oczami dwie rzeczy. Mianowicie złotowłosą Carrie Bradshaw, która siedzi przed swoim MacBookiem i pisze nowy artykuł do swojej kolumny, a po drugie garderobę, która okazała się być jedną z najważniejszych postaci jednego z najsłynniejszych z kolei seriali, mianowicie Seksu w Wielkim Mieście. I w tym odcinku Freakery zajrzymy do historii, ale tej nieco bardziej współczesnej, ponieważ za parę dni ma miejsce premiera po latach nowego sezonu Seksu w Wielkim Mieście, na którą pewnie wielu z Was czeka. I niezależnie od tego, czy jesteśmy fanami Seksu w Wielkim Mieście, czy też nie, serialowi nie można odmówić ogromnego wpływu na współczesne seriale, na przełamywanie tabu i na kreowanie również modowych potrzeb odbiorców. Ten odcinek, jak i każdy inny, powstał dzięki wsparciu cudownych patronów. Jeśli macie ochotę współtworzyć kanał, link znajduje się w opisie. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co wspólnego z Seksem w Wielkim Mieście ma tiul oraz lumpeksy, o tym już za chwilę. Serial, który z mody uczynił jednego z głównych bohaterów, według mnie idealnie wpisał się również w przemiany w modzie lat dziewięćdziesiątych. Bo moda lat dziewięćdziesiątych w dobie demokratycznej, telewizyjnej rozrywki była taka jak nowi idole, bardziej dostępna, zeszła na ziemię. I nawet jeśli nie była w zasięgu portfela, była w zasięgu wzroku. To właśnie wtedy It Girls zaczęły nosić It Bags, a nazwiska projektantów na dobre zaczęły być używane na ulicach i w domach. Właśnie dzięki serialowi. Mający w dziewięćdziesiątym ósmym roku premierę serial dla wielu zwiastował nieco niepokój związany z nadchodzącą nową erą. To wszystko oczywiście umiejętnie ukryte w świetnie napisanym scenariuszu, pełnym humoru, optymizmu i nadziei. Może pamiętacie zresztą jedno z pierwszych wypowiadanych przez Carrie zdań, czyli witajcie w wieku, w nawiasie nie, niewinności. Krótko, za serialem stał między innymi Darren Star, który wcześniej maczał palce w takich serialach jak Beverly Hills dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście dziesięć lub też Melrose Place i właśnie na jednym z planów poznał przyszłą autorkę książki Seks w Wielkim Mieście. Star widział w serialu ogromny potencjał, żeby przełamywać tabu, zmienić oblicze telewizji i to wszystko bez przepraszania. Oczywiście, żeby jeszcze każdy chciał o tym mówić, to samo miało dotyczyć ciuchów. Trzeba teraz wymienić główny filar, jeśli chodzi o serialową modową rewolucję, mianowicie Patricia Field, która była bezkompromisowa, jeśli chodzi o swoje wybory, miała bardzo artystyczną duszę i była nie tylko kostiumografką, ale też stylistką. Patricia, która od klubu pięćdziesiąt cztery po Danceterię miała okazję obserwować, Rodzącą się scenę klubową Nowego Jorku, naprawdę szukała kolorowych ptaków, a tutaj musiała zmierzyć się z kliszą, czyli z czterema kobietami, które w Nowym Jorku pragnęły odnaleźć szczęście, mówiąc w dużym skrócie. Czyli oczywiście wedle tego, co śpiewał sam Sinatra, jeśli wyszło im w Nowym Jorku, no to musiałoby im się to udać wszędzie. I tak w ramy często poprawnej, ładnej mody serialowej Field chciała tchnąć powiew świeżego, nowego powietrza, godnego nadchodzącego milenium. I cóż, jak sama mówi, dzięki swojej odwadze udało jej się zdefiniować modę dekady. Eksperymentalny, nowatorski i kontrowersyjny serial miał na start bardzo niewielki budżet. Jak bardzo niski? Tutaj Sarah Jessica Parker w wywiadzie dla Vogue'a nie chciała zdradzić, jakie były to kwoty, ale podobno bylibyśmy zaskoczeni. To oczywiście miało przełożyć się również na garderobę. Wiadomo, jak to bywa z pierwszymi sezonami, są często decydujące i jak sama Field przyznała, wielkie domy mody nie były chętne, żeby wypożyczać ubrania na plan, więc to wpłynęło z kolei na jej eklektyczną kreatywność. Sama Field przyznała, że gdyby nie ogromna miłość Sary Jessica Parker do mody, która jest, myślę, powszechnie znana, wystarczy zobaczyć, jak mocno przykłada się do kostiumów na Met Galę, to być może postać Carrie nie byłaby tak bardzo rozpoznawalna pod względem swojego stylu. Może właśnie dzięki temu powstało tak wiele ikonicznych, kultowych stylizacji. I tutaj mała ciekawostka, Parker posiada całą kolekcję ubrań i dodatków serialu, przechowywaną w bezpiecznym miejscu i skatalogowaną co do sezonu oraz odcinka. Ubrania miały stać się również bardzo łatwo rozpoznawalną, swoistą wizytówką danej postaci. I tak Miranda była rozważna i powściągliwa w swoich kostiumach i garniturach. Samantha stawiała na seksowne kreacje o biznesowym zacięciu. Charlotte wybierała klasyczne dziewczęce ubrania. A Carrie? Hmm, jej nie dało się jednoznacznie opisać. Jak wspomina Field, Starr opisał jej mniej więcej każdą z kobiet. I każdą potrafiła mniej więcej sobie wyobrazić. Tylko właśnie Carrie miała być eklektyczna, dzika, nieujarzmiona, ale przy tym nieidealnie charyzmatyczna. I uważam, że właśnie przez tę zmienność to Carrie jej stylowi poświęca się najwięcej uwagi. Co tu dużo gadać, Field mogła tam się najbardziej wyżyć. Co było przełomowe? Dzięki serialowi moda weszła do milionów domów. I co więcej, dzięki temu, że Carrie nie była idealna, tak wiele osób chciało się z nią identyfikować, a co za tym idzie, naśladować jej styl. Urocza, naiwna miłość do mody Carrie zaczęła się udzielać osobom, które wcześniej nie kupowały drogich magazynów modowych i które dopiero dzięki serialowi zaczęły poznawać nazwiska projektantów. Żeby odnaleźć idealne ubrania, Field często sięgała po vintage.
A nawet jeśli pojawiały się tam znane, bardzo drogie marki, była to znowu moda aspiracyjna, ale nie onieśmielająca. Bo było tutaj to połączenie czegoś starego, czegoś nowego i czegoś, co coraz częściej było kopiowane przez sieciówki. Nie mówiąc już o osobach, które naprawdę kochały modę i dzięki serialowi mogły się nią nacieszyć chociaż przez ekran. Wkrótce domy mody zrozumiały, jak ogromną siłę rażenia ma serial i zaczęły wypożyczać swoje projekty na plan. Tak było na przykład ze słynną bagietką Fendi, która jest mocno kojarzona ze stylem lat dziewięćdziesiątych. I wkrótce osoby odpowiedzialne za scenariusz zaczęły sprytnie i często w przezabawny sposób dodawać nazwy projektantów w dialogach.
Give me your bag.
What?
Your bag.
It's a baguette.
Let me have it.
I nie będzie żadną przesadą powiedzieć, że Carrie stała się ikoną popkulturową, serialową, ale również ikoną mody, która była nośna wtedy, ale jest nawet nośna teraz, bo niezliczone rzesze kobiet mają ochotę ją naśladować. Marki wiedziały, że Carrie potrafi wywindować sprzedaż i na przykład właścicielka Juicy Couture mówiła, że po prostu zielona sukienka, którą Carrie nosiła w serialu, zniknęła dosłownie natychmiast z wieszaków. I tak osoba, która nawet wcześniej nie interesowała się modą, potrafiła nagle wyrecytować to, czym jest Birkin Bag.
That's my fucking Birkin!
Mówiła o Chanel,
Don't you hustle me out, young lady. This is Chanel.
o Cavallim,
That's when I realized I was holding on to a Roberto Cavalli outfit.
o Gucci, o Blahniku
Oh, and I'm registered at Manolo Blahnik. So thanks. Bye.
czy o Choo. I choć Seks w Wielkim Mieście oczywiście odzwierciedla czas, w którym był kręcony, czyli na przykład mamy tutaj slip dresses, czy widoczne ramionczka od stanika, czy rybaczki, ale z drugiej strony Field zawsze chciała, żeby kreacje tam były w pewien sposób ponadczasowe, trudne do określenia. No dobrze, ale teraz już przejdźmy do konkretnych modowych cytatów i ciekawostek, żebyśmy nacieszyli oczy tym, co nas czeka być może w nadchodzącym sezonie. Pierwsza rzecz, która przychodzi nam na myśl, jeśli myślimy o Carrie, bardzo często jest to właśnie jej złoty naszyjnik i tutaj w swoim własnym sklepie Field kazała właśnie zrobić taki złoty naszyjnik, żeby stał się elementem charakterystycznym jej biżuterii. Kolejna rzecz, z którą oczywiście kojarzymy Carrie, to jej tiulowa, rozkloszowana spódnica i tutaj Field ma kolejną historię, ponieważ podobno była właśnie w lumpeksie i stał na ziemi kosz z najtańszymi rzeczami i stamtąd właśnie wzięła tę spódnicę. Podobno właśnie o intro były największe boje, powstało kilka wersji. Star pragnął, żeby Carrie wystąpiła w takiej nieco bardziej ołówkowej, eleganckiej, niebieskiej sukience, ale tutaj Field wytoczyła dobre działo, bo powiedziała: ej, ale vintage będzie bardziej uniwersalne i ponadczasowe. Blahnik również miał bardzo dużo szczęścia, bo dzięki serialowi sprzedaż tych butów się potroiła. Rupert przyznaje rację. No dobrze, wybierzmy się teraz jeszcze w krótką podróż po projektach domów mody, które w swojej artystycznej wizji ujęła Field. Sezon trzeci, odcinek siedemnasty i słynna gazetowa sukienka od Galliano i nawiązanie do jego kontrowersyjnej kolekcji z dwutysięcznego roku Haute Couture, która była inspirowana stylem bezdomnych. Ja również widzę tutaj nawiązanie do sukienki Elsy Schiaparelli z roku trzydziestego piątego. Sezon czwarty, odcinek trzeci i przykład pomysłowości Patricia Field, ponieważ sukienka Chloe z dwa tysiące pierwszego roku założona jest tu jako płaszcz. Sezon czwarty, odcinek siedemnasty i garsonka w paski o nietuzinkowym kroju od Vivienne Westwood, kiedy Carrie odwiedziła Vogue'a i chciała wyglądać bardzo szykownie i profesjonalnie, ale wróciła również do projektantki w odcinku dziewiątym w słynnej zielonej mini przypominającej kuperek. Sezon drugi, odcinek siódmy. Carrie ma na sobie lekką jak mgła migoczącą sukienkę od Donny Karan, bez ramionczek, z wydłużonym stanem. Sezon trzeci, odcinek pierwszy. Carrie ma na sobie płaszcz Comme des Garçons biały, w typowym dla Kawakubo nieco niechlujnym, eksperymentalnym stylu. Sezon trzeci, odcinek dziewiąty. I słynna kopertowa sukienka, która mogła należeć tylko do jednej projektantki, mianowicie do Diane von Furstenberg. Sezon drugi, odcinek piąty i czerwony żakiet od Alaïi o ciekawej, strukturalnej formie, która jest również charakterystyczna dla projektanta. Sezon szósty, odcinek czternasty i kreacja od Oscara de la Renty, również wydłużony stan, falbaniasty dół, różowy kolor, który mi na myśl przywodzi Hepburn w śniadaniu u Tiffany'ego, z kolei w kreacji od Givenchy. Sezon trzeci, odcinek piąty. Tutaj Carrie pojawia się z ogromnym kwiatem jako broszką oraz saddlebag od Diora. Tutaj bardzo ciekawa historia, ponieważ naga sukienka, którą Carrie założyła na pierwszą randkę z Bigiem i którą miała na sobie w reklamach na autobusach w serialu, była wcześniej założona przez Sarah Jessica Parker w roku dziewięćdziesiątym siódmym na Vogue Fashion Awards. Wisienka na torcie? Dla mnie to sezon trzeci, odcinek drugi i słynna zamszowa szmizjerka od Halstona. Carrie jeszcze zakłada do tego siedemdziesiątowe okulary i dla mnie to jedna z najlepszych kreacji w tym serialu. To tyle, jeśli chodzi o wspomnienia, bo co do nowego serialu, Nie mamy pojęcia, w jakim kierunku finalnie pójdą twórcy, ponieważ Patricia Field tym razem nie jest odpowiedzialna za kostiumy. Ale czujne oko fanów dostrzegło bardzo dobry ruch, ponieważ wracają oni do kultowych modeli, które pojawiały się wcześniej w serialu, czyli na przykład właśnie do cekinowej chociażby bagietki, z której została okradziona Carrie. Jestem bardzo ciekawa finalnej garderoby, ale twórcy serialu mądrze zauważyli, że vintage teraz liczy się nawet dwa razy bardziej i na przykład widać Charlotte, która ma na sobie falbaniasty top z organzy, który pojawiał się na wybiegach u Givenchy w roku dziewięćdziesiątym szóstym. I wracanie do kultowych perełek serialu, który właśnie debiutował na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, wydaje się tym lepszym wyborem, że wracamy sami, jeśli chodzi o trendy, do lat dziewięćdziesiątych i do Y dwa K, czyli lat dwutysięcznych. I tak w związku z premierą nowego sezonu wyszukiwanie bagietek Fendi wzrosło o czterdzieści pięć procent, a butów na platformie o dwadzieścia procent. Więc oczywiście uwielbiamy modową nostalgię, ale przy tym lubimy utożsamiać się z kimś, kto jest tak uroczo nieidealny. I tak przez lata zarówno kobiety, jak i mężczyźni utożsamiali się z wątkami w serialu, bo nie wiem, czy wiecie, każda z historii, która pojawiła się w serialu, jest prawdziwa. Nieco bardziej lub mniej pokolorowana, ale właśnie to była zasada podczas pisania scenariusza. I choć w perspektywie czasu temu serialowi można zarzucić wiele, bo przełamując jedne tabu wciąż działał w bardzo wąskim spojrzeniu na wiele kwestii, ale o tym może zrobimy inny odcinek, bo wciąż jest dla wielu estetyczną i kojącą przyjemnością. Jestem bardzo ciekawa, która z kreacji Carrie, chociaż nie tylko, jest Waszą ulubioną i czy czekacie na nowy sezon lub też może się go obawiacie. Czy jesteście fanami, czy też nie? Dajcie mi znać w sekcji komentarzy na dole, każdy komentarz czytam, na każdy staram się odpowiadać. E, już teraz uderzcie w ikonę dzwonka, tak żeby żaden z odcinków Wam już nie umknął. Subskrybujcie kanał, żeby otrzymać powiadomienia o każdym nowym odcinku. Ja nieco częściej daję znać, co u mnie słychać na moim Instagramie i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku Freakery. Do zobaczenia!